Po raz trzeci spotykamy się na Dniu Liczby Pi, na Święcie Liczby Pi organizowanym przez studentów dla studentów. Jest to impreza, która, sądzę, na stałe wejdzie do, do tradycji wydziału. Liczba Pi no, cieszy się długą tradycją, może stąd budzi takie zainteresowanie właściwie od czasu Sumerów, czyli jeszcze jakieś trzysta lat przed narodzeniem Chrystusa.
A głównym punktem tego dnia jest bicie rekordu rozwinięcia liczby pi. Uczestnicy zgłaszają swoją chęć udziału w takim biciu rekordu i w dniu liczby pi odbywa się konkurs, w którym uczestnicy recytują rozwinięcie liczby pi. W zeszłym roku padł nowy rekord tysiąc dziewięćdziesiąt sześć cyfr po przecinku ustanowiony przez Dawida Wójcika, który również w pierwszej edycji Dnia Liczby Pi wykazał się niezwykłą pamięcią. W tym roku również zgłosił się uczestnik, który chce wyrecytować z pamięci pięć tysięcy cyfr, więc może to być ciekawe widowisko, ale a zarazem długie. E, Oprócz tego w takim dniu organizujemy wykłady. W tym roku jest to jeden wykład z uwagi na to, że jest dzień otwarty. Dajemy też również szansę studentom na zwiedzenie wydziału, zwiedzenie laboratoriów. E, I wykład ten poprowadził dla nas profesor Leśkow, który opowiadał o wykorzystaniu liczby pi w rakietach Patriot. Był to bardzo ciekawy wykład, który poruszał kwestię liczby pi w, tutaj w znaczeniu militarnym. Oprócz tego uczestników zapraszamy również na naukową rywalizację. W tym roku Milionerzy, w zeszłym roku był, była naukowa rywalizacja Familiada, w której to każdy z uczestników może wziąć udział. Oczywiście mamy ograniczoną liczbę osób.
Jeden pięć jeden pięć pięć siedem cztery osiem pięć siedem dwa cztery dwa cztery pięć cztery. Jeden jeden siedem trzy osiem jeden dziewięć trzy dwa sześć jeden jeden siedem dziewięć trzy. Pięć sześć dziewięć sześć sześć zero dwa cztery.
Dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, czterdzieści.
Siedem, cztery, dziewięć, cztery, cztery, pięć, dziewięć, dwa, trzy.
Cztery osiem dziewięć pięć cztery dziewięć trzy zero trzy osiem jeden dziewięć sześć. Hmm. cztery cztery dwa osiem osiem jeden zero dziewięć siedem pięć sześć sześć.
Zwycięzcą tegorocznej edycji został kolejny raz Dawid Wójcik, który wyrecytował z pamięci tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery cyfry po przecinku i ustanowił tym samym nowy rekord.
Znaczy ja stosuję sposób wkuwania po prostu, powtarzania tego jak najczęściej i wchodzi do głowy.